Siemano, z tej strony Kosiorski. Dzisiaj przedstawię Wam drużynę moją Cela, którą <laughs> pierwszy raz w sumie gram cokolwiek, tak żeby dłużej zagrać. Kupiłem go i zobaczymy, co jest w akcji, ale na początku z tytułem wstępu wyjaśnienia odnośnie fanpage'a. Dragon Ball Z Dokkan Battle, fanpage jest tymczasowo zawieszony. Odwołałem się do Facebooka, również napisałem tam oddzielnie do supportu. Jednak Facebook nie jest za szybki w odpowiedzi, także trzeba czekać. Długo to trwa, no ale co, ja nic już więcej nie mogę zrobić. Jednak to jest fanpage mój normalny, Kosiorski, jak widać, Kosiorski Oficjal. I gorąco zachęcam do lajkowania go, ponieważ no, co by się nie działo z tamtym drugim, to tutaj będę dalej postował i na ten moment tyle. Także zachęcam, tu jest, jak tamten wróci do życia, to tutaj będę tak ogólnie, a tam tylko Dragon Balla, także to jest to. A co dzisiaj się dzieje? Dzisiaj zaprezentuję Wam Cela. Zobaczcie, tu jest friend, który nie ma za wysokich linków. Ja swojemu zacząłem farmić i dosyć ciekawie się udało, bo zobaczcie, Big Bad Bosses, Bad Bosses jest najważniejszym linkiem, takim, no żeby było te dwadzieścia pięć procent atak def od razu. Jest na dziesiątym poziomie, a na przykład Fierce Battle, Fierce Battle jest na levelu piątym, także trochę jeszcze mam do levelowania, ale już myślę, że warto zobaczyć. No i przez to tutaj mamy troszeczkę mniej defensywy niż jakbyście zobaczyli na mojej głównej postaci. Tu też mamy level link ósmy, więc też nie jest aktywowany ten def, bo mamy dużo zdrowia. Linki jak widać tak są średnio aktywowane. Dobra, zaczynamy. Zobaczymy, co tu się dzieje. L R C L, int, nie jestem jego wielkim fanem, natomiast tej ostatniej karty, co teraz widzicie, to jest kosmiczna postać, jak tak się spojrzy na to, co on robi. Co prawda z biegiem czasu jest coraz mniej potrzebny, ale tam, gdzie można, to fajnie pomaga, czyli w Android drużynie. trzy i trzy miliony, fajny wynik. Dodatkowy atak trzy i cztery, <laughs> fajnie. Także on ma tam szansę z pięćdziesiąt procent chyba na dodatkowy atak, co jest fajne, mm, bo sobie też zwiększa atak i no właśnie, robi spore obrażenia. Ale to jest pierwsza faza. Zaraz później, gdy się pojawi, będzie miał drugą formę i potem perfect formę i to Wam chciałbym dzisiaj pokazać, co jest w stanie na tej perfect zrobić. A tutaj zobaczcie, dwa miliony, to jest support, czterdzieści procent dla Androidsów. Dodatkowo jakby gość zaatakował nas ki super atakiem, co jest Chyba bardzo często w Dokkanie. Z tymi super atakiem to, to aż tak nie... Raczej bardzo częste. To byłoby, no byśmy jeszcze się wyleczyli z tego, byśmy nic, nic nie przyjęli. Zobaczcie. Gość nam się od razu zamienił, to jest mój, który właśnie on sobie zwiększa atak na stałe, na super ataku. No już nam się jakby pierwsza forma w ogóle nas pominęła, bo on się zamienia w, w zależności od tury w grze. Także to była trzecia tura, to on już się zamienił. Następnie będzie, przy następnej atakującej już będzie Perfect Cell. A na ten moment co on robi? Na ten moment też ma tam jakiś atak def, dodatkowy atak def na super ataku, szansa na critical, na unik. Dodatkowy, kiedy mamy dwóch lub więcej przeciwników. Generalnie dodatkowe są tu na pierwszej i drugiej formie. Są dodatkowe bonusy, z których rzadko korzystamy, bo rzadko gramy na dwóch lub więcej przeciwników, ale jeżeli tak, no to S B R-y ładnie działają. Tu jest rotacja, która bardzo mi się podoba. Pokonamy go raczej na tym jednym super ataku. Zobaczcie, tu ile linków jest z tym gościem, który jest supportem aktywowany. A z nim dosyć dużo, także też jest bardzo fajna rotacja. Niestety nie pokażę wam, bo pewnie do tego ostatniego nie dojdzie. On też robi fajne obrażenia. Ma swojego E S A i podoba mi się bardzo. Ale główną dzisiaj tutaj widownią musi być ten cel. Hop. I hop. Może być ultra atak, ale nie jestem pewny, czy aż tak daleko dojdzie. pięć milionów, ładnie. No te linki. Te linki prawie wszystkie aktywowane. Oj, critical hit. Pozwoliłem sobie pominąć jedną turę, żebyśmy od razu zobaczyli perfekcyjną formę, czyli to, co nas najbardziej ciekawi. I tutaj już jest o tyle fajnie, że nie mamy restrykcji na dwóch lub więcej przeciwników. Zobaczcie, dwieście czterdzieści cztery tysiące defensywy, zwiększa sobie atak def na superataku, także defensywa jeszcze na superataku podskoczy. Dodatkowo ma atak def, dodatkowy pięćdziesiąt procent na superataku, czyli tej defensywy naprawdę sporo umie sobie wykalkulować. Ma szansę na critical hit i unik trzydzieści pięć procent. Po prostu ma, nieważne kiedy, czemu, po co. No i to też będzie ciekawa rotacja, bo tak naprawdę mamy dwóch supportów, jeden czterdzieści procent, drugi również czterdzieści procent. Ten jest dla Android z Extreme postaci, znaczy Android Cell Saga Extreme, a ten jest dla Androidsów i linki też są ładnie poaktywowane. E, powiedziałem, że tamte, mm, poprzednie wtóry, poprzednie formy są na dwóch lub więcej przeciwników ogólnie. I ma dużo wysoką szansę na dodatkowy super atak, gdy mamy powyżej pięćdziesięciu procent. Mamy też rage, jeżeli mamy poniżej pięćdziesięciu procent, czyli po prostu taki giant mode, nic nie oberwiemy, będzie super. Mm. Zrobię to w ten sposób.
Hmm, z nimi tak nic więcej się nie linkuje, ale po prostu chcę pokazać tego pierwszego, on przecież nie pokona go. I to jest też duży plus tej postaci. Zobaczcie, to jest gość mm, U R K, to nie jest L R K, także dosyć łatwo na nim zrobić super atak, nie musimy się martwić o kij w tej drużynie. Ale jeżeli chodzi o tylko Extreme po drużynę tego typu, wow, jakby to był krytyk, to sześć i siedem miliona, ładnie. Nie ma tu dużego wyboru. Extreme postacie Android, Cell Saga Android są niezbyt dużym wyborem, a super drużyna Android Cell Saga też nie jest jakaś super. Jeżeli macie S T R Goku Gohana z Android Cell Saga, też lepiej zrobić drużynę Super Saiyan Goku Family, na pewno lepsze będzie od tego. Ale na niektóre eventy może się przydać właśnie. O, to jest perfekcyjna rotacja. Nie no, perfekcyjna nie jest, ale perfect cell everywhere. To, to da nam... Mm, tu jest trochę więcej, więc nie będzie w ten sposób. Będą tylko trzy, nie będzie, zaryzykujmy. Hop. No i myślę, że to będzie ładna, kończąca prezentacja, rotacja. O, i łuk. Albo to jest to nie jest mój, także on. Nie wiem, czym to miał Big Bang Bosses, a Bad Bosses aktywowany. sześć i pół, bardzo ładne obrażenia. Nie zrobił super ataku dodatkowego, mógłby. pięć i dwa, to też są ładne obrażenia. Ym, no supportem on potrafi dużo więcej, aczkolwiek, aczkolwiek nie zaczął się. Tym. Dobra, odnośnie tej rotacji, o której mówiłem, możecie ją teraz zobaczyć. Jeszcze raz ją puścimy. sześć i pół miliona i bez dodatkowego super ataka, ataku, jak to mówiłem, ma no to pięćdziesiąt procent. Generalnie dosyć często to e, wychodzi. High często bodajże pięćdziesiąt procent. Mm. No i cóż, okej. Ten za to pięć i dwa, a L O dostajemy super atak. I jeszcze ta ostatnia L R K, int. No kiedyś dostanie E Z A, także będzie jeszcze lepszy. No teraz z obrażeniami nie szaleje, defensywy nie ma za mało. Jak, no nie ma tragicznie mało. Jak na te czasy gdzieś tam jeszcze go można użyć. I po raz ostatni takie linki, taka rotacja dwóch supportów. Zobaczmy, co zrobi tym razem. sześć i siedem. Generalnie solidnie. Zobaczymy, czy jeszcze będzie super atak dodatkowy. No nie, zobaczymy, bo już jest efekt, e, wygrany. Także jak on wychodził, to był mega kozakiem. Teraz wydaje mi się, że na tle tych nowych postaci ten cel nie jest aż tak, e, potrzebny, wymagany, jest bardziej zapominany. Drużyna jest fajna, ja nią na co dzień nie będę grał, tylko w pewnych sytuacjach, gdzie trzeba będzie. Zobaczcie, no trzysta dwanaście defa to jest bardzo dużo, bardzo, bardzo. Jeszcze na super ataku będzie więcej. Dobra, tyle na dziś. Trzymajcie się, cześć.